Dzień dobry kochani, witajcie w czternastym dniu Vlogmasu. Słuchajcie, to jak ten czas mi leci, to jest nie do ogarnięcia. Przed chwilą był pierwszego grudnia, dzisiaj już jest ponad połowa grudnia. Za dziesięć dni mamy święta, więc masakra, po prostu masakra. Ale bardzo z tego powodu się cieszę. No i słuchajcie, biorę się za jedzenie śniadania. Co prawda nie mam jakoś ochoty na jedzenie, póki co zrobiłam sobie cappuccino, ale jednak wiecie, na ząb muszę coś wrzucić i standardowo będzie to owsianka z owocami. I mam taki dylemat, czy zacząć ubierać te choinki, wczoraj, co wczoraj kupiliśmy, czy iść do sklepu, kupić produkty na pierniki i dodatkowo iść jeszcze kupić, dokupić w sumie resztę prezentów, bo tak naprawdę wszystkie ozdoby mam jeszcze pochowane, a nie wiem, czy się do schowka dostanę. Chyba trochę nie bardzo, więc no nie wiem, tak naprawdę nie wiem, co robić, ale chyba pójdę po produkty na pierniczki. Dzisiaj upieczemy pierniczki z małym. Zrobię jeszcze resztę zakupów, kupię resztę prezentów, a po prostu jutro, jak już będę miała wyciągnięte ozdoby, zrobione miejsce w pokoju na choinkę, to będę ubierać z rana te małe choineczki moje, a po południu, jak mały wróci ze żłobka, to będziemy ubierać tą dużą choinkę. I tak myślę, że to będzie najlepsza, najlepsza opcja, najlepsze wyjście. Także ja się teraz biorę za jedzenie, w sumie nie jedzenie, a picie, bo jeść mi się nie chce, no ale jednak coś tam trzeba. I jeszcze muszę pokroić sobie, słuchajcie, jabłuszka, bo kupiłam jabłka ostatnio i zapomniałam ich pokroić, a będą mi potrzebne do dekoracji. Także pokroję sobie szybciutko jabłuszka, wrzucę na grzejnik, żeby mi się suszyły i dopiero wtedy biorę się za jedzenie śniadanka. Wyobraźcie sobie, że jak wyszłam o trzynastej trzydzieści, tak jest już siedemnasta trzydzieści, ja dopiero wróciłam do domu, więc sporo czasu mnie nie było, ale ogarnęłam wszystko, co chciałam, więc fajnie. Zrobiłam zakupy, odebrałam małego, także biorę się teraz za robienie obiadu, ale najpierw Wam pokażę, co kupiłam. Oczywiście nie mogło się obejść bez spożywki, mam tutaj całą siatę zakupów, ale pokażę Wam, co kupiłam na mieście, bo niestety nie udało mi się kupić kokardek, po które poszłam, ale będąc w Actionie zakupiłam dwie rzeczy.
Jedna to jest, słuchajcie, taka poduszka za osiem euro, była jedna sztuka, więc ją wzięłam. Wymiary to są, słuchajcie, czterdzieści na sześćdziesiąt. I druga rzecz to jest słoik na pierniczki z napisem Merry Christmas. Taki tutaj zapinany na zatrzask. Także on powędruje w prezencie z pierniczkami. Natomiast jeśli chodzi o spożywkę, to kupiłam sobie płatki, zwykłe płatki, bo miałam taką ochotę, że szok. Yy, dalej, zwykłe wafelki śmietankowe, waniliowe w sumie, nie śmietankowe. Yy, tutaj mm, posypkę do pierniczków kolorową, sos do spaghetti, paczka lizaków owocowych, yy, picie w puszce gazowane, zachciało mi się i musiałam sobie kupić. I to jest o smaku yy, czereśni, więc powiem Wam, że dobre. Mm, małemu serek, yy, jeden biały lukier na pierniki, cztery bułki, mięso na obiad, przyprawa do spaghetti i ostatnia rzecz to są, słuchajcie, soczki. Zwykłe soczki yy, o smaku jabłkowym. Będąc jeszcze na zakupach, yy, kupiłam yy, u Turka, ale nie wiem, gdzie położyłam tak naprawdę. Yy, kupiłam co? Anyż i Seven Days yy, czereśnia wanilia, bodajże, jak się nie mylę. Także takie zakupy dzisiaj poczyniłam. Jeśli chodzi o prezenty, to nie kupiłam nic, bo stwierdziłam, że wolę zamówić przez internet. Także będę robiła dzisiaj prawdopodobnie zamówienie. No i co, biorę się teraz za robienie obiadu. Na obiad dzisiaj u nas spaghetti i później za robienie ciasta na pierniczki. Dzisiaj najprawdopodobniej tylko upie-, upiekę te pierniczki, upieczemy je, a jutro będziemy je już dekorować, bo podejrzewam, że zanim one wystygną, zanim co, to już będzie bardzo późno. Także ja już teraz nie gadam, nie przedłużam, tylko biorę się do pracy. Jesteśmy już po obiedzie, także teraz pora na otworzenie kalendarzy. Niuniu, chodź, będziesz otwierać. Otworzymy kalendarze i biorę się za y, robienie w końcu pierniczków. No i dzisiaj numerek czternasty. Czternastkę mama tu widzi, także otwieraj. No.
Nie w tą stronę. Tu, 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 tu. Czekaj, proszę bardzo, no, wyciągaj. Czekaj, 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 czekaj. Proszę. I pod czternastką mamy bałwanka. I pod numerem czternaście z herbatami mamy z, o jakim herbatkę smaku. Numer czternaście, gdzie on jest? Yy. Słuchajcie, nie widzę. Tu. Tu mamy czternaście. Otwieraj. Tu, no. O! Dziękuję. A druga? Jeszcze jedna. No jeszcze jedna. Jeszcze jedna tu jest. <laughs> Daj mamie. Dziękuję bardzo i zamykaj. Tam już nic nie ma. Także dzisiaj pod numerem czternaście mamy dwie takie herbatki. No i wyobraźcie sobie, że tak wszystko kupiłam, że jest za dwadzieścia ósma, a ja lecę biegiem do sklepu, e, bo nie mamy mleka. <laughs> Także powiem Wam, że całkiem na bogato. Ale dobrze, że nie pada i że jest ciepło. To na zakończenie dnia e, spacerek można sobie zrobić. I jak wrócę do domu, to będę robić dalej pierniczki, a raczej ciasto. I to, co chciałam pokazać Wam ostatnio, mi się nie udało, to jest choinka, którą mamy przy sklepie. Taka duża, ładna. Czekaj. Wyciągaj.
Okej. That's it.
No i do góry podnoś. Podnoś. Następne.
Tata.
No, weź. Pomalutku. Dobra, tu połóż. Mocno. I następne. Czekaj. Weź. Czekaj, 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 czekaj. Mama weźmie, mama weźmie, czekaj. Tam się przykleiło.
I jak widzicie, jestem już w piżamie, także ja się pomalutku zbieram do spania. Chociaż jeszcze jakoś mi się za bardzo nie chce. No ale podejrzewam, że jak włączę sobie jakiś film, to po prostu przy nim usnę. Chyba że pójdę zrobić jeszcze zamówienie, które planuję, no ale zobaczę. Także ja się z tego miejsca z Wami żegnam. E, oczywiście lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie i do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się cieplutko, buziaki. Pa!